On szedł w piechocie dnia i szarym pyle dróg, a idąc uczył kochać i
Przebaczać
On
nikami
on nie
znał, co to wróg.
Pochylał się nad tymi, którzy płaczą.
Mój mistrzu, przede mną droga, którą przebyć muszę tak jak Ty. Mój mistrzu, ludzie, których kochać trzeba tak jak Ty. Mój mistrzu,
Niełatwo
cudzy ciężar wziąć w ramiona tak jak Ty. Mój mistrzu,
poniosę
wszystko, jeśli będziesz ze mną zawsze Ty.
Mój
Mistrzu,
przede mną
droga, którą przebyć muszę tak jak Ty. Mój mistrzu,
wokoło ludzie, których kochać trzeba
tak jak Ty.
Mój
Mistrzu,
niełatwo
cudzy ciężar wziąć w ramiona tak jak Ty. Mój mistrzu,
poniosę
chcę wszystko, jeśli będziesz ze mną zawsze Ty. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego pragniemy podążać drogą krzyża naszego Zbawiciela. Pragniemy podczas dzisiejszej drogi krzyżowej dziękować za tak niebezpieczną apostolską podróż Ojca Świętego do Iraku, którą właśnie rozpoczynał przed tygodniem. Dzisiaj pragniemy za ten czas Jego apostolskiej podróży Panu Bogu dziękować. Któryś za nas cierpiał rany, nad nami. Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Chrystus był jednoznaczny, czytelny, prawdziwy. Był całkowicie po stronie Ojca, dlatego był w pewnej opozycji do świata, do rządzących, do tych, którzy troszczyli się o swoje interesy. Dlatego w pewnym momencie nastąpił konflikt i Chrystus został postawiony w stan oskarżenia. I tak jest zawsze. Kiedy człowiek stanie całkowicie po stronie Boga, będzie osądzony i skazany, tak jak Chrystus. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste. Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Chrystus doskonale wiedział, że jest niewinny. Przecież nikt nie był w stanie udowodnić mu jakiegokolwiek grzechu. Ale to nie wystarczyło, żeby został uniewinniony. Świat wydaje swoiste wyroki. Skazuje tych, którzy nie wchodzą w nim, którzy nie wchodzą z nim w układy. Chrystus mimo wszystko zgodził się na niesprawiedliwy wyrok. Któryś za nas cierpiał rany, zmiłuj się nad nami. Stacja trzecia. Pierwszy upadek Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Żyjemy w świecie, który przy każdej okazji zastawia pułapki na tych, którzy są przy Jezusie. Każda okazja jest dobra. Wszystkie chwyty są dozwolone. W tym świecie tak bardzo liczą się materialne korzyści, majątek, kariera.
I może się zdarzyć, że człowiek ochrzczony zrobi to, co zrobił Judasz. Pójdzie do świata i zapyta: co chcecie mi dać, a ja wam go wydam. Żyjemy w świecie, w którym ludzie potrafią sprzedać wszystko, nawet Boga. Któryś za nas cierpiał rany, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. W wielu krajach wytworzył się dziwny zwyczaj, że rodzice kupują mieszkanie dla dziecka, które ukończyło 18. rok życia. Pozwalają mu, a właściwie skazują go na pełną samodzielność. Każą mu żyć całkowicie na swój rachunek. Maryja nie wycofała się z życia Jezusa. Była z Nim zawsze, także w dorosłym życiu. Wiedziała, że dziecko, nawet to fizycznie dorosłe, ciągle potrzebuje matki, czyli tej obecności, która daje siłę. Któryś za nas cierpiał rany, zmiłuj się nad nami. Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga Jezusowi dźwigać krzyż. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. We współczesnym świecie przymuszenie nie jest wcale rzadkim zjawiskiem. Ono występuje w szkołach, w zakładach pracy, nawet w rodzinach. Wiara wyklucza przymus. Wyklucza przymuszenie. Wiara ma być moim wyborem, a więc ma wypływać z miłości. Wcale nie muszę odmawiać codziennych pacierzy, chodzić w niedzielę do kościoła, iść do spowiedzi. Nie muszę, ale chcę, dlatego że kocham. Szymon z Cyreny jeszcze tego nie rozumiał.
Któryś za nas cierpiał rany, Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Łatwo wejść w tłum, łatwo stać się tłumem. Wtedy człowiek przyjmuje nastroje, postawy tłumu, staje się częścią stada, staje się ślepy, agresywny, bezlitosny, zdolny do wszystkiego. Wtedy może zatracić się prawdziwe człowieczeństwo. Człowiek może zatracić swoją wrażliwość, która czyni go pięknym. Weronika zdała swój egzamin. Potrafiła zrobić to, czego nie potrafił zrobić nikt inny. Potrafiła wyjść z tłumu, bo zobaczyła cierpiącego, potrzebującego pomocy człowieka. Któryś za nas cierpiał rany, bój się nad nami. Stacja siódma. Drugi upadek Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Lawina zaczyna się od pojedynczego kamienia. Za tym pierwszym polecą kolejne. W życiu bywa tak samo. Najpierw jest pierwszy papieros, kieliszek alkoholu, pierwsza kradzież, pierwsza łapówka, oszustwo, nieuczciwość, kłamstwo. W ten sposób człowiek zakłada sobie pętlę. W ten sposób człowiek staje się wspólnikiem zła, szatana, który w każdej chwili może człowieka zdemaskować. A tego człowiek boi się najbardziej. Dlatego robi kolejne kroki, popełnia kolejne zło. Bo nie chce zwichnąć sobie kariery, bo nie chce przyznać się do prawdy, nie chce ponosić konsekwencji. Tak łatwo wejść w grzech, tak trudno z niego wyjść. Któryś za nas cierpiał rany, Zmiłuj się nad nami. Stacja ósma. Jezus pociesza płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Te jerozolimskie niewiasty widziały sponiewieranego Jezusa, który był właściwie jedną wielką, przerażającą raną. Te niewiasty widziały Jego krzyż, widziały ogrom Jego cierpienia, ale nie potrafiły widzieć źródła tego wszystkiego. One nie rozumiały, że ten krzyż to było nie tyle jedno odpowiednio ścięte i obrobione drzewo. Ten krzyż to była suma grzechów wszystkich ludzi. Chrystus na swoich barkach dźwigał grzechy, które ludzie popełnili od początku świata. Łzy tych kobiet nie były w stanie pomóc Jezusowi, bo te łzy niczego nie zmieniały w ich życiu. Któryś za nas cierpiał rany, zmiłuj się nad nami. Stacja dziewiąta. Trzeci upadek Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Są upadki, które człowiek sam sobie zbudował, przygotował, do których się przyzwyczaił. Grzechy popełniane często stają się niewolą, z której trudno znaleźć wyjście, stają się nałogiem. Współczesny człowiek zatracił poczucie grzechu, oswoił się z nim. Na stałe zameldował go w swojej codzienności. Co więcej, człowiek współczesny jest przekonany, że życie bez grzechu jest niemożliwe. Grzech musi budzić odrazę. Z niewoli nie wychodzi się przez przypadek. Tylko ten, kto podejmuje walkę, może zwyciężyć. Któryś za nas cierpiał rany, Zmiłuj się nad nami. Stacja 10. Pan Jezus szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Współczesny, postępowy człowiek zatracił poczucie wstydu. Jest w stanie zrobić wszystko dla pieniędzy, dla kariery, dla popularności. Ten człowiek jest w stanie rozebrać się przed kamerami na oczach milionów telewidzów lub zrobić to samo w środku milionowego miasta. Co gorsza, potrafi wszystkie swoje grzechy, życiowe draństwa opowiedzieć publicznie, najbardziej drobiazgowo, z prawdziwym upodobaniem. To, czego wstydzili się nasi przodkowie, dzisiaj stało się powodem dumy. Moglibyśmy powiedzieć, że świat stanął na głowie. Życie pokazuje, że tam, gdzie nie ma Boga, nie będzie też dekalogu. Tam patologia stanie się normą. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, się nad nami. Stacja 11. Pan Jezus do krzyża przybity. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Cechą naszych czasów jest aktywizm. Mówi się nawet o herezji czynu. To jest ogromne niebezpieczeństwo, bo człowiek owładnięty tym aktywizmem nie będzie miał czasu ani dla Boga, ani dla ludzi, ani dla siebie. W życiu takiego człowieka zabraknie czasu na wiarę, na miłość i przyjaźń. W życiu takiego człowieka zabraknie czasu na życie. On tylko przez to życie przeleci. A przecież głównym celem życia jest zbawienie, a tego nie da się zrobić po śmierci. Dlatego niekiedy potrzebne jest unieruchomienie, przybicie do krzyża. Tylko to może nauczyć człowieka innego spojrzenia na wszystko, ewangelicznej mądrości. Któryś za nas cierpiał rany, Zmiłuj się nad nami. Stacja 12. Pan Jezus na krzyżu umiera. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Na wszystko można patrzeć na różne sposoby, często krańcowe. Ludzie, którzy cieszą się z narodzin dziecka, mówią: narodził się nowy człowiek, nowe życie. A my moglibyśmy dodać, że w momencie narodzin nie tylko zaczęło się czyjeś życie, ale zaczęła się także jego śmierć, jego umieranie. I nikt nie pyta człowieka o zgodę. Po prostu taka jest kolej rzeczy. Im człowiek bardziej wchodzi w życie, tym bardziej wchodzi w śmierć. I tak jest dobrze. Bo jeżeli człowiek myśli o własnym przemijaniu, o zbliżającej się śmierci, wtedy każdą chwilę, każdą sytuację będzie przeżywał inaczej, mądrzej, piękniej, bardziej odpowiedzialnie i sensownie. Warto często wracać do mądrości naszych przodków, którzy mówili: jakie życie, taka śmierć. Któryś za nas cierpiał rany, zmiłuj się nad nami. Stacja 13. Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Czas ziemskiego życia to czas wielu niedogodności, ograniczeń. W jaki sposób ograniczają nas sytuacje polityczne, społeczne, gospodarcze, panujące mody, zwyczaje, humory tych, od których zależy nasza przyszłość. Jesteśmy też ograniczeni naszymi słabościami, nawykami, chorobami. W momencie śmierci te wszystkie ograniczenia, zagrożenia znikają. Wtedy człowiek staje się już całkowicie wolny. Wtedy ani świat, ani ludzie nie są w stanie uczynić człowiekowi żadnej krzywdy. Jedynie życie zapaskudzone grzechami, napełnione nimi po brzegi może zakłócić ten spokój, bo wtedy pozostaje człowiekowi świadomość, że zmarnował jedyną szansę, jaką miał. Któryś za nas cierpiał rany, Stacja 14. Pan Jezus złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Dla niewierzącego świata, człowieka, śmierć to największa katastrofa, utrata wszystkiego i wszystkich. Ateiści nie mają żadnej nadziei. Dla nich śmierć zawsze jest końcem. Dla człowieka wierzącego nadzieja jest codziennym, nieodłącznym towarzyszem. Ona jest w sali operacyjnej, za drutami obozu koncentracyjnego, w miejscu takiej czy innej katastrofy. Ta nadzieja towarzyszy mu w chwili rozpadu małżeństwa i w chwili utraty pracy. Ta nadzieja mieszka także w grobie. Wszak Chrystus obiecał zmartwychwstanie, którego będą mogli doświadczyć wszyscy, którzy zdecydowali się na wiarę, bo ona wprawdzie prowadzi przez grób, ale zawsze prowadzi do zmartwychwstania, do wieczności. Któryś za nas cierpiał rany, Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany. Wspólnie odprawianą drogą krzyżową związana jest też łaska odpustu, z której możemy skorzystać, oczywiście spełniając warunki, które są do tego przypisane. A więc musimy być w stanie łaski uświęcającej, zerwać z przywiązaniem do grzechu, przyjąć komunię świętą i pomodlić się na intencję Ojca Świętego. Pragniemy teraz pomodlić się na intencję Ojca Świętego, a wszystkich obecnych zapraszam do pozostania na Eucharystii, żeby spełnić też ten warunek przyjęcia Komunii Świętej. Wołamy: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, któryś za nas cierpiał rany, i Ty, któraś współcierpiała. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Gdzie Bóg Król świata całego dokonał życia swojego. Gdzie Bóg Król świata całego dokonał życia swojego. Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Ta sama krew Cię skropiła, która nas grzechów obmyła. Ta sama krew Cię skropiła, która nas grzechów obmyła. Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Z Ciebie moc płynie i męstwo, Tobie jest nasze zwycięstwo. Z Ciebie moc płynie i męstwo, Tobie jest nasze zwycięstwo.